Wypuściliście raport, któremu daliście tytuł Twoje biuro, Twoje zdanie i to jeszcze biuro oczami pracowników. No to ze dwa zdania o samym tym raporcie. Jak on powstawał?
Opublikowaliśmy go w tym roku, dlatego że trochę trwały wszystkie analizy, też porównywanie z dostępną literaturą, dostępnymi raportami innych organizacji. I zrobiliśmy takie badanie, które miało formę badania ilościowego, czyli stricte to była ankieta do wypełnienia online, przedstawiona w czterech wersjach językowych, bo zależało nam na takim, wiesz, globalnym obrazie, nie tylko co dzieje się w Polsce, ale po prostu na świecie. No i udało nam się zebrać odpowiedzi od ponad dwustu siedemdziesięciu pięciu osób, pracowników, tak? No bo możemy powiedzieć, że nasi respondenci to po prostu są pracownicy, użytkownicy przestrzeni biurowej, którzy, wiesz, reprezentowali i różne firmy na różnym szczeblu rozwoju kariery i odpowiadali nam na pytania, co tak naprawdę oczekują i co chcieliby mieć w swojej przestrzeni biurowej. I ten raport powstał też dlatego, że wcześniej tworzyliśmy taką nową koncepcję biura, ReyUnion, która była taką odpowiedzią na czasy postpandemiczne, że chcemy znowu poczuć się jak firma, jak jedna całość, kiedy widzieliśmy taką tą dużą rotację też, migrację pracowników. A w tym momencie no wiemy, że ta rzeczywistość pracy już nie jest taka nowa. Prawdopodobnie te rozwiązania, na które, wiesz, byliśmy gotowi te pięć, dziesięć lat temu, no teraz już nie są do końca wystarczające.